Ja dzisiaj teraz idziemy na lody.
Te doświadczenie wczoraj zrobiliśmy z małym Dorywalowym.
Witam Was w drugiej części.
Ale przy tych falach to może już tak nie.
Oh, I boy, handsome boy, eleven boy.
Ja chyba troszeczkę
Dobra. Mm, mm.
No mówiłeś, że tu jest
Idziemy na lody. Na lody.
To gdzie idziemy? No, tam gofry są.
Dobra. A lody?
Na lody też. To czekajcie, ja idę po saszetkę, nie?
Jezu, nie wiem, czy tam będzie miejsce.
Musi być. Tutaj nie. Tam.
Nie wiem, chciałam zobaczyć, czy tam można usiąść. Co to jest?
Czekaj, ja zaniosę.
Zobacz, co tam tam idzie.
Dobra. Dobra.
Dajcie do auta.
No, to się usiądziemy w środku, co?
No. Bo jak mi się spodnie rozciągły na dole.
A ty może chcesz czekoladę, co?
Nie, ja sobie gofra chyba.
Gofra?
Czekaj, ja Miluśka zaprowadzę tylko. Chodź, Miluśka, chodź. Chodź ze mną, chodź.
To my idziemy stanąć w kolejce.
Dobra, chodź. Która jest? No zaraz.
Ewa, a ty nie chcesz gofra?
Nie, ja loda.
Ale loda i gofra?
Co?
Loda i gofra?
Tak. Ciocia!
Loda i gofra, co? Dobra, ci kupimy gofra, chodź.
Dobra.
Będziemy naciągać.
Dobra, pa.